Witajcie w kanale Chodźmy po zdrowie. Dzisiaj mam niezmierną przyjemność i zaszczyt gościć u siebie terenie.
Zazieleni się, rozkrzewi i rozrośnie, odleśnie uniesie naszą wiosnę.
Gratulacje, gratulacje.
Barbara Kędziora, Nelly Kuchajenko.
Brawo! Brawo, gratulacje!
Bardzo się cieszę. Dziękuję, teraz mogę podziękować.
Stefan Szymański, the first Stefan Szymański.
Nie powinien się świecić.
Teresa Warchalska, która od dzisiaj jest mistrzem świata na dystansie 5 km w kategorii wiekowej 70+.
Tak. Dziękuję.
Bardzo Ci gratuluję. Jesteś mistrzynią i oprócz tego gościmy Ciebie od kilku dni i razem żeśmy jechali do Kopalina i tam powiedziałaś mi historię no, przecudną, związaną z kijami.
Dziękuję.
Czy możesz pokrótce też nam wszystkim tutaj powiedzieć, jak to się stało i co kije zrobiły w Twoim życiu?
Tak, oczywiście. No to było już dawno temu. Nie pamiętam, czy to był 2008 czy 2009, kiedy spotkałam się z kijami w Zdrowotelu w Łebie. I jakoś takie już wcześniej o nich wiedziałam i pomyślałam sobie, no to ja sobie tu wypożyczę, bo widziałam, że są obok w hotelu Łeba. Poszłam sobie wypożyczyć te kije i pani mi mówi, no ale trzeba to zapłacić za to. Trochę się zdziwiłam, bo po prostu to nie kije chodzą za mnie, <laughs> tylko ja. Po czym wróciłam do Zdrowotelu i mówię, słuchajcie, te kije są fajne, można by to wprowadzić także tutaj. No i w przyszłym roku, w następnym roku okazało się, że kije już są. No więc już jako stała bywalczyni przyszłam do recepcji i mówię, że poproszę o wypożyczenie kijów. A pan mówi, no ale czy pani potrafi z kijami chodzić? A ja mówię, no jak to, ja jeżdżę na nartach biegowych. Co ja się mogę jeszcze dowiedzieć o takich kijkach, prawda? Jeździłam na normalnych zjazdowych nartach, też kije są. A pan mówi, nie, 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 to nie jest tak do końca. Dobra, wypożyczę pani te kije pod warunkiem, że pani przyjdzie jutro na szkolenie. Okej, dobrze, idę na ten.
Idę w tę sprawę. No i przyszłam. Po skończonym szkoleniu pan pyta, no i co? Mówię, no faktycznie, jest to troszeczkę co innego niż kije do nart biegowych. Jednak inaczej się je wbija, inaczej pracuje, ale bardzo mi się to podobało. Od razu jakoś po prostu widziałam, że to już jest dla mnie. No już nie byłam taka młodziutka, więc pomyślałam, że to jest świetna rzecz, ponieważ wszyscy biegali, a ja po jakiejś tam no, przygodzie z bieganiem w młodości wczesnej, jednak okazało się, że nie mogę już z wiekiem biegać, ponieważ mam kłopoty z górnym odcinkiem kręgosłupa. I w momencie, kiedy biegałam, mnie to bolało. Przy kijach absolutnie tego nie było. No więc zaskoczyłam. Kolejne lata w tej łebie sobie chodziłam. Potem już na tyle dobrze, że nawet instruktorki prosiły mnie, żebym jakieś zajęcia poprowadziła, bo one były zajęte. W końcu zabrały mnie nawet na zawody. I na tych zawodach w Koszalinie to było, pamiętam, jakiś chyba Puchar Bałtyku, coś, no, zamierzchłe czasy, to był chyba rok jakiś 12 może. I na tych zawodach z dużą przyjemnością wyprzedziłam moje instruktorki. Mówię, bardzo was przepraszam, no tak mnie wyuczyłyście, że muszę was wyprzedzić. No, ale oczywiście one były ze mnie dumne. Raz tylko spotkałam się z czymś takim, że pani, którą tam prowadziłam zajęcia, pani mnie zapytała, czy pani musi tak szybko chodzić? Ja mówię, no nie muszę, ale lubię <laughs> po prostu. Bo zdziwiły się, że można chodzić z kijami szybko. No i to był ten początek. Potem jakiś czas nie chodziłam z tymi kijami za dużo, nie brałam udziału w zawodach. Potem miałam różne perypetie życiowe, zdrowotne. Mianowicie chorowałam na depresję przez wiele lat. W zasadzie to był taki incydent przedłużony, który trwał około 8 lat, więc podczas ostatniego pobytu w szpitalu dowiedziałam się, że moje koleżanki, którym opowiadałam o kijach, że to jest taka fajna rzecz, jak pójdziemy na emeryturę, to możemy chodzić z kijami i w ogóle wiele rzeczy robić. I tak się stało. Z tego szpitala wyszłam, zobaczyłam, że one chodzą z tymi kijami. Mówię, a ja w szpitalu? Nie, ja muszę do tego wrócić. Ja im o tym opowiadałam, muszę do tego wrócić. Był taki u nas na Śląsku słynny bieg dzika. Wzięłam te kije, 10 kilometrów przeszłam, potem zaczęłam chodzić 21. Udawało mi się wyprzedzać młodszych ludzi, panów. To już w ogóle mnie bardzo rajcowało. I tak wylądowałam na Stadionie Śląskim. <laughs> I zaczęłam chodzić z grupą. No to już pokrótce zrobiłam instruktora, ćwiczyłam.
I pamiętam, jak na jedne z zawodów pojechałam do Wrocławia i tam ówczesna twarz Santandera Justyna Kowalczyk wręczała mi puchar i ja jej podziękowałam nie tylko za tą frajdę, jaką mam, że ją oglądam jako narciarkę, ale za to, co kiedyś opowiedziała sama o swojej depresji. I to po prostu był jakiś przełom. Już przestałam się wstydzić mojej choroby. Opowiadałam nawet w grupie o tym, co przeszłam, a wcześniej oczywiście to chowałam. Ale na pewno to, że chodziłam z tymi kijami, że okazało się, że mam jeszcze tyle siły, że mogę wygrywać, dało mi taki napęd życiowy, że zaczęłam ludziom o tym opowiadać. Jak można wyjść z choroby, robiąc coś aktywnego. A kije świetne, absolutnie do tego świetne, bo trzeba się nauczyć techniki i były takie przypadki w naszej grupie, że na przykład chora kobieta na serce przyszła z nadwagą 30 kilogramów i oczywiście to wszystko zwalczyła. I chorobę serca, i znaczy dzięki temu, że straciła te 30 kilogramów. Także kije to już jest wiele lat, już jakby depresja nie wróciła. Od czasu właśnie, to ciekawe, od czasu, kiedy zaczęłam aktywnie chodzić, depresja nie wróciła. Kiedy miałam jakieś takie dołki, brałam kije i po prostu szłam na jakiś dodatkowy trening, bo ostatecznie wylądowałam ponieważ jestem taki trochę samotnikiem, indywidualistką, to zaczęłam chodzić sama i jest okej. Chodzę, jeżdżę na zawody. Troszkę lat minęło, ale jakoś ta forma się trzyma. Trzyma się. Myślę, że to jest naprawdę... Jeszcze ten sport zaprowadził mnie do innej mojej pasji, którą ostatnio jest wspinanie. Właśnie trafiłam tam poprzez Nordic Walking, bo wygrałam jakieś zawody organizowane przez AWF w Katowicach. Zaproszono mnie jako sympatyka do klubu wysokogórskiego i mam jeszcze drugą pasję, wspinaczkę. Ale kijów no po prostu nigdy nie zostawię. Kije są the best i the first.
No, jak mistrzyni świata mogłaby zostawić kije?
<laughs> No tak.
Opowiadałem tu nieraz na tym kanale o zdrowym chodzeniu z kijami Nordic Walking. Tutaj mamy żywy przykład, że kije nie tylko wyprowadziły z choroby, o której mówisz, ale stało to się twoją pasją. Stało to się pasją na tyle, że jesteś teraz mistrzynią świata. Czy to do ciebie dotarło?
No jakoś Jakoś, ja prawdę mówiąc w Mosinie, no też wygrałam swoją kategorię. Jakoś tak się przyzwyczaiłam. <laughs>
Przyzwyczaiłaś do mistrzostwa.
Tak.
No to.
A nie, no po prostu to jest niesłychanie fajne. Ale wiecie, najważniejsza jest ta frajda. Jak ja biorę te kije, wstaję rano, idę sobie na ten trening sama, śpiew ptaków, a ja sobie tam te swoje interwały i to wszystko. I jak wręcz, jak nie pójdę na ten trening, to mi czegoś brakuje. Jestem taka nie w sosie, nie idzie mi nic. Ja po tym treningu naprawdę jestem zmęczona, ale mam taki power do różnych innych zajęć, że no naprawdę to daje, no oczywiście to są te endorfiny i tak dalej, to coś dzieje w moim ciele, ta radość, że daję radę. A przy tym okoliczności przyrody, bo ja to wszystko widzę, to nie jest widzenie przez okno, tylko doświadczanie tego. Trochę zmarznę, tu wiatr, trochę zmoknę, ptaki słychać, no naprawdę to jest fantastyczna dyscyplina, fantastyczna rzecz dla ludzi. Polecam to wszystkim absolutnie. Czyści głowę. No po prostu jak zaczynam, no nie będziemy się oszukiwać, ja też mam różne dysfunkcje już, no bo trudno ich nie mieć. Ale jak idę, to mi nic nie boli, nic mi nie jest. Po prostu, no, daję radę jakoś tak. No jakoś tak, nie wiem. Uzależniona jestem, o, chyba tak.
My tutaj na kanale mówimy, że to jest kije Nordic Walking zostały kiedyś źle zdefiniowane dla ludzi starszych albo starych. Ale chcę tylko zauważyć, że u ciebie ani nie widać, że jesteś osobą starszą, bo tyle energii to nieraz brakuje nastolatkom. Czy dla nastolatków to jest też sport według ciebie?
Oczywiście, oczywiście, że tak. No, na zawodach to widać. I bardzo fajną rzeczą jest także to, że przyjeżdżają całe rodziny, przyjeżdżają z dziećmi. Te dzieci łapią to po prostu, widzą, bo to jest impreza, ile się dzieje, jaka jest, jak ludzie sobie dopingują, jak można być razem w grupie i się cieszyć razem. Ja myślę, że te dzieci i ta młodzież, która potem już tam startuje, no bo przecież od 18 lat startuje, więc to już w ogóle no, nie ma opcji. To jest fantastyczny sport i właśnie, bo to nie jest taki sport, bardzo dobrze, że nie jest to sport olimpijski, że nie ma jeszcze, nie wiem, takiego śrubowania, chociaż nie oszukujmy się, ci, co stoją na podium, no to ćwiczą. Ja sama oprócz tego, że chodzę z kijami, praktycznie codziennie, zdarza mi się, że nie, ale tak jak powiedziałam, nie jest to potrzebne, bo ja już jestem uzależniona od tego ruchu. 2 razy w tygodniu chodzę na ćwiczenia takie ogólnorozwojowe w klubie wysokogórskim, bo akurat takie mamy.
I gdybym tego nie robiła wszystkiego razem, to myślę, że to by tak nie było. Także coś jeszcze trzeba więcej.
Jasne.
Ale to z przyjemnością się dokłada, jak się lubi.
Jesteśmy po Mistrzostwach Świata, zakończyły się, 2 dni startowałaś. Jak oceniasz atmosferę na tych mistrzostwach? Bo rozumiem, że o organizacji nie będziemy mówić, bo to jest dobra organizacja była, tam bardzo dobra. Więc jaką atmosferę? Bo ja zawsze jeżdżąc na wszelakie zawody mówię, że ja się tam czuję wspaniale. Ja tutaj widzę same uśmiechnięte twarze, więc wywołują też u mnie uśmiech, radość, zadowolenie. Nikt tam nie mówi o pieniądzach, o funkcjach, o zawodach, tylko cieszymy się sobą. Czy ty masz takie same odczucia?
Nie no, tak. Ja myślę, że to, zwłaszcza no, dla młodych, to już powiedziałam, że to jest ważne, że oni nasiąkają taką atmosferą. Tak, ja myślę, że to jest taki, tak, dla uczestników, zawodników to jest sprawdzian jakiś, bo niezależnie od tego, że się chodzi, to czym innym jest zmierzenie się z kimś innym, prawda? Takiej uczciwej rywalizacji. Atmosfera fantastyczna, dopingowanie sobie nawzajem. Doświadczyłam, no nie znałam tych ludzi, którzy mi mówili brawo, coś tam dajesz <laughs> i tego typu okrzyki. I popatrzę, tych ludzi nie znam, prawda, więc to, że jesteś akceptowana, że ktoś cię tam, nie wiem, nie oszukujmy się, nie chowajmy tego słowa, że ktoś cię podziwia. To jest potrzebne człowiekowi, to jest takie zwyczajnie, no taka, nie wiem, no to jest element jakiegoś życia, takiego, że ja tyle jeszcze mogę, bo no nie wiem, no mój wiek, no pewnie by mnie już do czegoś innego, gdybym tego nie miała, tego sportu, tych aktywności wszystkich, no nie wiem, nie wyobrażam sobie, <laughs> jak ja bym żyła bez tego. I raczej myślę, że no chciałabym tak gdzieś pomiędzy jednym treningiem a drugim odfrunąć, <laughs> ale kiedy będzie pora, ale na razie się nie wybieram, nie, nie. Nie. Tak, dla tej atmosfery na zawody się przyjeżdża, tak, tak, żeby spotkać tych znajomych, te twarze, te buźki, które tu się tam, tu widzieliśmy, wspominanie i tak dalej, co tam komu się kiedy udało, te wyniki, to patrzenie tam na te sekundy, ułamki sekund. No i taka frajda, no bo frajda jak się przejdzie i się udało, daliśmy radę.
No to od dzisiaj masz więcej znajomych.
No, tak.
O wiele więcej, no bo...
Przede wszystkim o ciebie, o twoją uroczą żonę Dorotę.
Dziękuję.
No, po prostu nie wyobrażam sobie, jak mogłam was nie znać wcześniej.
<laughs> O, zdarzyło się.
<laughs> I myślę, że to zostanie.
Przyjechałaś też do nas tutaj z swoimi znajomymi z klubu, pewnie z Przyjechałaś, to są twoi znajomi nie tylko z klubu, ale tam, gdzie mieszkasz, tak?
Tak, ze Śląska.
Ze Śląska, tak.
Ze Śląska, tak.
Oglądają nas tutaj, słuchają nas i czy chciałabyś coś im powiedzieć?
Co ja bym wam chciała powiedzieć? No, trzymajmy się tak dalej razem. Bądźmy z sobą i bądźmy dla siebie nawzajem, bo to było, muszę powiedzieć, dzięki tobie, dzięki Dorocie, dużo ciekawych rozmów. To nie były tylko rozmowy o sporcie, o życiu, o wielu ciekawych doświadczeniach życiowych i co z sobą robimy, ile jeszcze można zrobić. I naprawdę myślę, że to zostanie. Zostaniesz ty, zostanie Dorota, że wiele wszyscy wyciągnęliśmy ze spotkania z wami. Cóż, no, Jurku, nie udało się w tym roku stać na podium, ale na pewno staniesz. Na pewno staniesz. No tutaj impresario oczywiście, Irena, żona Jurka, która go tu wspiera. Oczywiście moja ukochana współspaczka Iwonka. <laughs> Za cierpliwość i za różne takie tam wspólne pobytowe dziękuję, <laughs> że nie mogłaś dzisiaj spać na przykład.
Nie szkodzi, ale warto było, wiesz, się poświęcić, żeby był ten, to mistrzostwo, żeby było.
Warto było. Dobra. Okej, okej. I żeby nas może więcej tu przyjechało następnym razem, żebyśmy tu...
Tak.
No tu jesteśmy, bo akurat zmieściliśmy się u Doroty i Mariana, ale może następnym razem to jakieś wolne miejsce było.
A klub, wasz klub się nazywa?
Stadion Śląski. Ja do tego klubu jeszcze należę, ale zgłosiłam się jako Klub Wysokogórski Katowice.
Mhm.
Z takich czy innych względów, ale sercem jestem z nimi i fizycznie nadal też, ale ponieważ <laughs> sama ćwiczę, nie przyjeżdżam tam, bo nie mam samochodu.
A my z tobą.
Zamiast jechać dwoma autobusami, jeżeli mam pod, że tak powiem, pod blokiem las, park leśny, no to po prostu ćwiczę sama. I ponieważ jestem klubowiczką Klubu Wysokogórskiego Katowice, to jest takie prawdziwe klubowe przynależnictwo. Płacę składki, mam legitymację, klub prawdziwego zdarzenia, no bo to jest poważna sprawa, klub Kukuczki i tych innych. I czuję zaszczyt, że tam należę, dlatego się tak dali mi koszulkę, więc czuję, że jestem zobowiązana do tego, żeby tak się zgłaszać. Natomiast no, Nordic Walking to jednak Stadion Śląski i nie zapomnę o Stadionie Śląskim nigdy.
Czyli
Dziękuję bardzo. Dzięki Marianowi ja w tym roku myślę, że szłam poprawnie, bo miałam lepsze kije, mianowicie krótsze o 5 centymetrów. Nie wiem, jak to było, że ja od lat chodzę z kijami 1,15 m. Chyba się bardzo wysilałam. Kiedy mam siłę, to się wysilam. I ta ręka bardzo mocno idzie do przodu, żeby odbić się w pół kroku, prawda? Marian mi na to zwrócił uwagę, dał mi swoje kije.
I mnie.
Fantastyczne kije. Już nie mówię, że jeszcze stuptuty, dzięki którym mi kamienie się nie sypały do butów. I dzięki temu szło mi się znakomicie. Także dziękuję Ci, Marian.
Proszę Cię bardzo, była to mała rzecz, bo tylko ja przygotowywałem się sam, więc na tej trasie, więc wiem, z czym się tam spotkałem, tak?
Te kamienie, które było i właśnie one...
I te kamienie, i które no, sprawiły taką rzecz, że były bardzo wymagające co do techniki chodzenia i używania kij, nie?
Tak.
Były wymagające. Jeżeli ja chodzę poprawnie, a mam nadzieję, że w miarę chodzę poprawnie, to też starałem się, żebyście wy, no zwróci wam na to uwagę.
No.
No i tyle, no.
Nie każdy tak robi, powiem Ci tylko tyle, ale Ty od razu to wyłapałeś i bardzo Ci dziękuję.
I ja też.
Ale dobrze wam się szło.
Tak,
Tak.
No
znakomicie.
Świetnie.
Jeszcze te świetne kije.
to jest to, no. No, te kije, tak, te kije akurat tutaj, no, to są takie właśnie ten, fajne wyprofilowane rączka, no, także.
Tak, tak. Które same się trzymały ręki. No. Fajnie wyprofilowane, tak. Chociaż te, które dzisiaj wygrałam, też są niezłe. Włoska firma. <laughs>
<laughs> Teresa, jesteś mistrzynią. Pokaż nam, co dostałaś, jakie nagrody dostałaś dzisiaj na Mistrzostwach Świata w Kopalinie.
Bardzo proszę. Po pierwsze certyfikat. Jest tu czas. No, były lepsze, ale z tym wygrałam.
<laughs> To jest.
No, tutaj to jest medal. To tak sprytnie się to wkłada, dobrze to wymyślone. Coś tu dobrze wymyślił. Piękny medal kuty.
I puchar.
I taki sobie puchar taki. No oczywiście, no Stefan. Stefan, to jest Stefan, maskotka. I tu są nagrody od Ziai.
Kosmetyki. Oczywiście kijki, które tu z boku leżą. Dobrej włoskiej firmy Gabel. W sam raz składane, więc dla mnie turystki to dobrze, bo zabiorę do plecaka i pojadę gdzieś z nimi. A tu moja prywatna nagroda od Doroty, twojej żony. Krem. Dzięki temu będę mogła jeszcze trochę postartować i nie straszyć swoją buzią. <laughs> Z kwiatuszkiem. Dorotko, dziękuję bardzo, bardzo, bardzo drogi jest to prezent, że o mnie pomyślałaś. A, jeszcze jak przyjechałam, to puściłam piosenkę. Piękną piosenkę, którą gdzieś wygrzebała, znalazła z lat 70., więc a propos o Teresie, którą śpiewał pan Fronczewski. Świetna. Dziękuję.
Czyli czy po tych zawodach <clears throat> czujesz się lepiej, młodziej czy sprawniej?
Wszystko.
Wszystko.
Lepiej, młodziej, sprawniej.
I tak trzymaj.
Dzięki, tak będzie.
Dziękuję. Gratuluję.
Dziękuję Ci bardzo. Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję za to, że byłaś w naszym programie, że chciałaś powiedzieć o tym, że kije potrafią też wyleczyć.
Tak, tak. Absolutnie w moim przypadku depresję pokonałam dzięki kijom. Na 100%. Po tym, jak zaczęłam chodzić z kijami, depresja nie wróciła. Od 9 lat, więc myślę, że już nie wróci.
I tym przesłaniem kończymy. Kończymy to, bo to jest bardzo głębokie oświadczenie, że depresja nie wróciła od 9 lat. Słuchajcie, to zrobiły kije u Teresy. U każdego z nas mogą pokonać inną chorobę, jeżeli tylko będziemy chcieli i weźmiemy kije do ręki. Chodźmy po zdrowie.
Tak jest. I dla zdrowia. Troszeczkę mi zasychało w gardle.
No. No.
Tak.
Jest bez
Wania, nie?
Dokładnie.
skrępowania, tu jest
Czuję się
Tak, dobrze.
nauczona, jest po
świetnie.
Świetnym mówcą jesteś.
prostu nauczona, tak, to jest
No.
Czuję się doskonale.
trasy. Super.
Bardzo Was wszystkich lubię.
Cieszę się.
Bardzo, bardzo. I nie wyobrażam sobie,
My ciebie też.
Wzajemnie.
że po pierwsze nie spodziewałam się czegoś takiego jadąc tu. Ja myślę, że to jest duża zasługa wasza, Marianie i Doroto. I że tak fajnie i fajnie nam razem. Wiecie, to zawsze musi być jakiś animator.
I wy jesteście tymi animatorami. Otworzyliście tu wiele tematów i także to nie tylko sport tu był, to zawsze się wiąże. To jest spotkanie z ludźmi po prostu. I dlatego to jest takie ważne. Bo co by to były za zawody, że każdy, nie wiem, przejdzie swoje i idzie gdzieś tam. A tu było spotkanie. To było spotkanie, prawdziwe, dobre spotkanie.
Dokładnie.
No i super.
Dzięki.
No również dzięki.
Za 2 lata jedziemy, nie?
Tak jest.
A do Włoch!
Mistrzostwa świata.
Do Włoch!
Do Włoch, <laughs> do
Do Włoch,
Do Włoch!
Włoch.
Jedziemy do
tak.
Uczymy się
Włoch,
Do
języków.
jedziemy.
Włoch.
Jedziemy, tak, uczymy się włoskiego i
No.
Moja żona już obiecała, że jedzie z nami.
jedziemy. Tak?
Także
No i
I uczy się języka.
No.
super, tak, tak.
no, i będzie się uczyła włoski.
Super. Od jutra włoski.
No nie wiem, czy od jutra, jutro jesteśmy w trasie.
Nie wiadomo, czy to będą Włochy, nie? Czy, ale
Ale wieczorem można poćwiczyć.
Tak jest.
Z
tak, no.
Tak, oni chcieli tam,
Remko.
Coś tam tak wspominali
Co jeszcze?
tak.
Włochy, no to...
Tak chcieli.
No, tak jest.
Także ta ekipa Włochy City.
Prosimy ekipę filmową też z nami do Włoch.
Ale Francuzi byli mocni, nie? Bardzo dużo takich znaczących miejsc
To co, pojedziecie?
Tak,
Powiem ci, że byłam zaskoczona,
zajęli, nie?
bardzo.
jaką grupą,
Super,
Pierwszy raz taka ekipa
świetnie się bawili.
świetnie.
dużyzna.
Widziałeś, jak to flagą.
Nie wszyscy razem.
Tak! Także Piotr.
Kurczę, Polacy gdzieś znowu się porozchodzili w tych grupach, a
Świetnie.
Kamera, jedziemy na Włochy.
oni
I jedziemy Włochy City.
Tak jest. Kamera, tak, kamera na Włochy, tak jest, tak jest.
To jest świetne u nich, nie? Jak się cieszyli i tam jak, no.
Tak, tak, to było bardzo, to do pozazdroszczenia. Zawsze tak potem zastanawiam się, bo gdzieś
Agnieszka do pomocy.
Tak.
Nie wiem, kto tu jest szefem, nie?
potem Polacy, gdzieś każdy, wiesz, jak osobno, każde grupy, nie
Ale tak.
Mhm.
było tego.
Tak.
Nagle, o, słuchajcie, wszyscy Polacy, zróbmy sobie wspólne zdjęcie z naszą flagą, kurde, no tego nigdy nie ma.
Tak tylko pytam dla poprawności politycznej.
Zainicjowali jakiś tam korowód, nie?
Tak, tak, super to było, tak, no i Ukraińcy.
Bawili się, no to jest właśnie to jest Francuzi,
Kto się tak bawił? Słowacy?
Nie, nie,
Francuzi?
Francuzi. Tak.
no.
Francuzi, później też i Ukraińcy jakieś tańce tam coś było, no.
Mhm. Mi się wydaje, że oni się połączyli, tam nie byli tylko Francuzi.
Mhm. Było fajnie,
No nie, ale oni
No.
wiesz, ale to chodziło tak,
zainicjowali, tak,
Tak.
tak, że to było takie
że oni...
I tak mnie to zaskoczyło,
fajne.
Byli też Włosi.
czemu my się nie dołączamy?
Słuchajcie, stoimy jak w kręgu.
Wiesz, bo my jesteśmy tacy,
Czy wy widzicie
Tak, tak,
Jest nie,
to?
no, tacy.
nieprawda.
Stworzyliśmy... Dorotko, czemu uciekłaś z kręgu?
Nieprawda.
Całą energię nie widać.
Ogniska już dogasa blask, braterski splećmy krąg. Przy innym ogniu w inną noc, do zobaczenia znów.
Dla mnie to już jest noc.
Kto raz przyjaźni poznał moc, nie będzie trwonił słów. Przy innym ogniu w inną noc, do zobaczenia znów. Nie zgaśnie tej przyjaźni żar, co połączyła nas. Nie pozwolimy, by ją starł nieubłagany czas. Kto raz przyjaźni poznał moc, nie będzie trwonił słów. Przy innym ogniu w inną noc, do zobaczenia Znów. Kto raz przyjaźni poznał moc, nie będzie trwonił słów. Przy innym ogniu w inną noc do zobaczenia znów.
Do zobaczenia znów.
Razem!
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 Mikołajkowy.
A, czyli, ale to taki powtarza, tak, bo ja też coś mam też takiego jeździ, no.
A to widocznie powtarzają się te, bo ja mam taki anioła na umyciu. Na zielono, ten zielony taki mam. A gdzie masz z Mosiny?
Z Mosiny tu.
Tu z Mosiny.
No, też jest piękny.
Mam tak samo.
To są. Ale to jest rewelacja normalnie, no piękny jest ten puchar.
Kobylnica, to jest Choczewo, Stegna.
To właśnie znowu to, że się rzuca w oczy, nie taki pusty, jednakowy, kapitalny.
Aha.
No, one tam to jest tak, że region powinien dbać o siebie, nie?
Nie? Jest.
I to jest zadbanie o region, nie?
No, dokładnie.
Muszę sobie takie półeczki załatwić, bo oni tu stoją na szafie, tak stoją, leżą po skosie w różnych tam.
Mhm. Tak? Aha. To zapraszam wtedy do dalszej ekspozycji. <laughs> Chodźcie.
Tak. Idziemy dalej ze wszystkim. Kto mi weźmie? Nikt mi nie weźmie, sama muszę nosić swoje klamorki.
Trofea to są twoje, nie klamorki.